Cieszę się, że się...
O kurde!
Jezu.
Ja już to widziałem. O ten piętkami tu gra.
Jej.
Nie ma nikogo? Mendy. No Real teraz już musi ruszyć. No kurde.
A ten Gundogan w środku pola też może troszeczkę tutaj im zmienić.
No, spokoju dużo, nie?
Choćby takimi zagraniami.
Popatrzcie, jak dużo miejsca ma
Gdzie? Ej, halo!
Bardzo, bardzo dużo
Bernardo Silva.
No.
miejsca.
No.
Nie!
Yes! Riyad Mahrez.
Ty, a mówiłem, że Mahrez strzeli?
Kurna, niewidoczny kompletnie Mahrez.
Nie.
Po krótkim.
Schodzi De Bruyne.
Ale jak tu dał do boku, to się wydawało, że tam nikogo nie ma, nie? Takie jak kamera
Ale
Tak, ja myślałem, że źle zagrał i że źle zagrał tę piłkę.
szła.
miał kilometr Bernardo Silva.
To teraz jeszcze Real strzela i kończy się 1-1 i ja dziękuję, dobranoc. I kupon siedzi.
Tak, o Jezus, u mnie 1-1 też.
Uuu.
Trzymamy, jesteśmy za Realem, Lachu.
Ten tak.
Jesteśmy teraz w 100%.
Vamos!
Ja już nie mam wątpliwości. Nie no, niestety.
Ale patrz, powiedziałem, że Gundogan jak wszedł, to im pomoże.
I patrz, Zinchenko.
I patrz teraz, co tu zrobił.
A czemu taka dziura tu była?
Jedno podanie.
No, ależ kurde, czemu tu nikogo nie ma?
Tak, tutaj Bernardo. Ale zobacz, zobacz, zobacz. Jakaś dziura straszna.
Mendy tu jak skrót... No Mendy musiał do niego iść, musiał iść.
O Jezu.
A Jezu.
Ależ Bernardo Silva go tam dostrzegł. To my chłopa w telewizji nie widzieliśmy, a on tam...
Nie wiem, czy trochę...
Kurde,
To
Nie
Asensio, ty kasztanie, za
nic,
zamykał.
No ale
jak nie idzie, to
wolno.
to takie 1-1 mogłoby być, ej.
nie idzie. No.
No bardzo by mogło, naprawdę. Dwa kupony mi to ustawia w tym momencie.
1-1 i Vinicius strzela.
Może być. Dawaj, Camavinga, życiowa.
On ma właśnie...
Benzema. Gol!
A, co?
Rodrygo!
Jest Rodrygo, ale...
1-1. <laughs>
Dobra, 89 minuta.
A Vini by z tego nawet...
Idealny moment.
A Vini to by z tego chyba samobuja strzelił.
Nie wiem czemu się nie cieszę, ale kurde. Popatrzcie, ale co dał Camavinga?
Ile sędzia doliczy?
Ja pierdzielę.
Przecież były przerwy w grze,
Nie ma
Nie
Kajbek.
spalonego.
było, nie ma mowy. Ale też to wyłapał, co Benzema?
Ale Benzema co dał asystę? Wow.
Ederson uprzedzony.
Czemu ja się nie cieszyłem, nie mam pojęcia, ale jakoś tak, nie wiem.
Widzisz, Lewandowski to by to skleił i przyjął taką ciężką piłkę, a B...
Kurwa, my się bardziej cieszymy z tej bramki niż wy.
<laughs> Tak, niż...
Ja się
Tutaj ten z asysty, że to już zero
<laughs> Morale siadły już całkiem.
Dobra,
wiary.
Ty się cieszysz, bo kupon wchodzi.
Dwa nawet.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
tylko teraz, żeby nie strzelił nikt.
Fałszywy kibicu. <laughs> Poznaję takich. Oj.
Kurde, coś niesamowitego.
Tu dosłownie się cieszę tam, gdzie jest pieniądz.
Jeszcze jest czas? Nie no.
Ile dolicza sędzia?
6 minut.
6 minut.
O,
Ale za co 6 minut?
No
kurwa, chłopie.
Kończ ten mecz!
Za twoją koszulkę plus 3.
leżał.
<laughs>
O, zobaczcie.
<laughs> Wini teraz.
Real poczuł krew.
Vinicius.
Kończ ten mecz!
Real poczuł krew.
No i 3 razy jeszcze.
Vinicius. Vinicius! Ale jesteś, kurwa, przepraszam, ale naprawdę już cię poniosło.
Aż.
No Wini.
Co za łeb. No już 6 min, kurwa, już nie możesz odegrać.
Wrzuć, wrzuć, wrzuć.
Rzucaj!
Źle. Nie.
Rodrygo.
Tak, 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 każdy niech strzeli teraz po bramce.
Nie strzelaj.
Carvajal. Carvajal!
Kurwa!
Nie!
Co tu jest grane?
Co się odjebało?
Dogryweczka!
Co jest?
Chyba że Marcelo w ramionach Ancelottiego.
Vinicius strzelił bramkę?
Nie pierdol, że to jest on.
Jasne, no.
To jest Real, to jest gen. I teraz dobić ich. Nie czekać do dogrywki.
Co tu jest grane? Co tu jest grane? Tak, Vinicius, od początku wam mówiłem, na początku pierwszej połowy.
Nie czekać do dogrywki. 2-1, mój wynik, co prawda obstawiałem, że Karim strzeli na 2-1, ale mój wynik wszedł.
Co jest? Trzeba sprawdzę ciśnienie, czekaj.
Jezus, jaka ta wrzuta była z dupy taka naprawdę tego Carvajala, nie.
Nie, to nie Vini.
Rodrygo.
Rodrygo, co gość gra?
Rodrygo dwie bramki strzelił w 2 minuty.
Ty, ciśnienie 120 mam normalnie, <laughs> naprawdę. A mówiłem 2-1.
Ej, przepraszam, czy moje klątwy, czy ja nie powiedziałem o Teddym Sheringhamie i Solskjaerze swojego czasu tutaj i powtórce z 99?
Ja pierdzielę, muszę teraz chodzić.
No i dobra, przesrali mi kupon w tym.
I teraz już tak, teraz już City jest skończone. City jest skończone.
Mniejszy ode mnie.
Nie wstanę na maturę z matmy. To żeby nie wstać, to się lepiej nie kładź. To na pewno wstaniesz.
Nie wiem, czy najlepszą będziesz miał przytomność umysłu, co prawda, ale nie zaśpisz, to jest fakt.
Ale... Patrz, patrz, karny!
Uwaga!
Rzut karny!
Nie czysto w piłeczkę. Karny.
Rzut karny do piłki podejdzie Karim Benzema. I to może być strzelec następnej bramki w tym spotkaniu. Po kursie 8,5.
Widzowie nie dadzą zjeść.
W 8,50 kurs na Karima Benzemę, strzelca następnej bramki. Ja to postawiłem.
Ja też, ale ja dyszkę tylko puściłem na to. A ty ile?
Chyba dwie.
Kurde. Metr przed kiblem, to jest przydomek Guardioli w Lidze Mistrzów.
Zobaczmy. Karny dla Realu.
Dobra, bo jak patrzę na karny, to nie trafia. To muszę...
Gada, zobacz, Ederson do niego mówi, Benzema patrzy w niebo i ma wywalone.
Idź, chłopie, dam ci wcinę. Nie no.
Nie oglądasz?
Karim, błagam cię.
Patrz, Lachu.
Nie, bo wtedy nie trafi. Nie mogę patrzeć.
Karim!
Nie mogę patrzeć.
Umówmy się, że to nie był jego wieczór, ale taki jest Karim, że im gorzej musisz.
Nie mogę patrzeć, proszę. Proszę. Co nie? Proszę, Karimku, błagam cię.
Uwaga.
No.
Jeszcze sekundka.
Uwaga. No.
Jeszcze, jeszcze nie strzelają.
No. I...
Jeszcze, jeszcze.
No.
Uwaga, leci.
Jest! Benzema! Tak jest, siedzi!
Wygnoję. Nie, bo teraz...
Patrz, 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 patrz!
Gol! Karim Benzema!
Dobra, zdążyłem się odwrócić.
Przebić się.
O ja nie rób tak.
Brawo! Kuponik siedzi, bam!
Nie.
Wszystko jest, bam! Trolling jest, cyk.
Jakie trole.
Kotury, bambury, wszystko się zgadza.
Ależ to Karim zrobił. I jeszcze Real niech wygra, to mi dwa kupony siądą w dogrywce.
Gdzie kopnął?
Co?
Gdzie kopnął?
W prawy dolny. Twój.
Czy zmienił?
No.
Mam ulubiony lewy. Ojej.
8,75.
Boczna siatka, nisko, świetnie wykonany.
No i fajnie.
Wykończą mnie przez ten mecz.
I za 20 zł 150 wleciało.
Ale przy samym słupku.
Ja zadyszkę tylko.
Ty, ale dobrze, że przewidzieliście, że trafił.
No, ty, no 8,50?
Jakbyście... <laughs> Ale nie, ze mną tutaj z trollem.
No tak.
A,
<laughs>
Ale by była, to nie byłoby nie fair, gdyby, to znaczy
To już musiał.
To byście mi zepsuli.
to z jego strony byłoby nie fair, my już się ucieszyliśmy,
<laughs>
no właśnie.
a tak zyskał dwie cieszynki, że tak powiem, za jeden gol. No.
Ale ja tak naprawdę mam, że jak patrzę, to oni nie trafiają.
W cenie jednego.
Nie wiem dlaczego.
Carlo.
Wybije na pewno i moim zdaniem to już będzie ostatni gwizdek. Zobaczmy.
No odsuń się, Fernandinho!
15 sekund.
No, drzwi od łazienki się otwierają teraz Realowi.
Dzida.
Oni już wchodzą do środka.
Tak, już nawet...
Już papier wyciąga.
Koniec!
Skończył, tak!
Przegrał! Znaczy skończył!
Ale zobacz, nie doczekał do trzech.
10 sekund! 10 sekund przed czasem!
Tak!
Kontrowersja! Kontrowersja! A ty skończył, przegrał.
Ale mamy finał!
Przegrał, kurwa. Lachu, kurna, gratulacje. Powiem ci, że
Ja.
Ale szacunek z obu stron.
Nie na mojej warcie!
Carlo się w ogóle nie cieszy.
Nigdy!
Carlo Ancelotti.
Nigdy.
No ale słuchaj, my jesteśmy zadowoleni, bo kupony weszły.
Nie na mojej warcie.
Lachu jest zadowolony, bo Real wygrał.
coś niesamowitego muszę wam... Guardiola, zobacz na jego minę.
Ja nie chcę powiedzieć, ale w konkursie Betclica na Twitterze podać wynik i ostatniego strzelca gola dałem 2-1 i Karim Benzema, czyli
A, no tak.
prawie, prawie.
Tak ci będzie ładniej.
<laughs> Ubrał Maćka tutaj elegancko.
Pięknie. Pięknie.
Ja nie będę się przebierał, jak co po niektórzy na live'ie.
Tak.
O.
<laughs>
Pan Karim.
Ojej.
Nie, Maciek od początku był za Realem, ściemniał przecież.
Będę tak siedział. Nigdy nie ubrałem koszulki Realu Madryt, teraz też jej nie ubiorę, ale ją założę.
Ty, a miałeś już kiedyś? Byłeś kiedyś? Nie, nie byłeś. W koszulce Realu. Na finał musisz. No weź.
Nic nie muszę.
No weź.
<laughs>
Ja mam taką retro koszulkę Liverpoolu.
Przyjedzie w Liverpoolu koszulce, bez kitu.
Ja mam taką retro Liverpoolu, trochę spraną. Mam taką Liverpoolu jeszcze, że tu jest Carlsberg jako sponsor.
A,
Taką mam koszulkę. Spraną, bo spraną, ale mam.
to na finał? Słuchajcie, to nie możemy wszyscy na finał być w koszulce.